Szanowni Państwo, w związku ze zbliżającym się okresem świąt Bożego Narodzenia składam wszystkim mieszkańcom gminy Białe Błota, aby radość, szczęście i dostatek zagościły w Państwa domach. Niech ten piękny, bożonarodzeniowy czas będzie okresem spędzonym w ciepłej, rodzinnej atmosferze, a także będzie czasem wytchnienia od codziennych obowiązków oraz pracy zawodowej. W imieniu własnym oraz pracowników urzędu chciałbym Państwu złożyć na nadchodzący 2020 rok życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności w realizacji swoich planów, zarówno osobistych, jak i zawodowych. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.